Witam was w pierwszym odcinku z gry Super Cats. Jak widzicie, jeszcze w nią nie wchodziłem, dlatego zrobimy to teraz. Tutaj sobie zezwól damy. <clears throat> To ponoć jedna z największych podróbek Brawl Starsów. Yy, to sobie zagramy przez Google Play. No, szybko, szybko. Fajnie, fajnie, fajnie. Gra jest po polsku. Oczywiście damy sobie naszą nazwę, ikonka. Dobra. Robimy samouczek. Ale sterowanie jest gorsze niż w B S-ach. Dobra. <laughs> O, tego już nie przemyśleli. Że mogę niszczyć. O! Co mi się udało zrobić? Dobra, udrożnimy sobie drogę. Krzaki też możemy niszczyć? Oczywiście. Masz. Jej, zwycięstw! Mamy zwycięstw. Pierwsze. Co jest? Co my tu mamy? Free coiny. Oj, coś się nie chce odebrać. Co jest? Internet mam.
Jaka nazwa w ogóle? Gemcraft. Dobra, robimy cięcie i wrócę tu, jak zacznie działać. Jestem po małym cięciu, jak widzicie działa. Otworzymy sobie skrzyneczkę i coś zdobyliśmy. Dobra, wchodzimy w sklep. Co my tu mamy? Skrzynka. Otwieramy kolejną skrzynkę. Super, dostaliśmy praktycznie nic. Ja bym powiedział, że nic. Możemy tylko agent kot pewnie. Dobra, zagramy sobie. Wyszukiwanie graczy. Oj, B, Brawl Stars trochę lepiej wygląda. Tak myślę, zrobimy sobie z tego krótką serię. Albo może będziemy yy, z tego prowadzić ostrą serię. Dobra. Gemcraft. No, czyli to jest taka Shelly. Dobra. Sterowanie jest bardzo nie, niefajne. Gra mało zoptymalizowana, ale idzie. Tam tak jakby taki El Primo jest. Co oni robią? Co? Nowe życie. Ale niezoptymalizowana ta gra jest. Ult mi się nie chce ładować. Nie wiem czemu. W ogóle ult się nie chce naładować. siedem klejnocików. osiem klejnocików mamy. dziewięć klejnocików mamy, super. O, dwadzieścia sekund odliczania. Sporo. Oni mnie, oni mi tu pomagają. No, odczepcie się od nas. Zwycięstw! Drugi poziom. Dobra.
Otwieramy skrzynkę i nic. Dostaliśmy jeden kluczyk. Jakie to są koty? Al Arlo, czyli taki El, El Primo. Myśliwce. Zabójcy. I obsługuje? Aha. Dobra, może następny odcinek będzie nawet z kasztanem. Świat. No, fajnie. Dobra, zagramy sobie jeszcze raz. Bardzo, ba, bardzo niezoptymalizowana gra. Albo też wina mojego telefonu. Yy, sterowanie nie jest fajne. W Brawl Stars jest fajniejsze sterowanie. I łatwiej się w ogóle wszystko steruje. To w ogóle jest Gemcraft poziomu. W miarę fajne jest to kółko. To kółko, gdzie widzę, w co mogę strzelać. Co to taki ból jest? Dobra. Zbieramy. Co jest? Nagle zginąłem. Słaba bardzo. W ogóle nie pokazuję. O, to jest Nita. Dobra, to jest Nita z gorylem. A serio, takiej podróbki Brawl Stars jeszcze nie było. Ale nie, nie przegram. Ja tego nie przegram. Zobaczycie. Ja tak, taki słaby aż nie jestem, żeby to przegrać. Idź zbieraj. No zbieraj. Poszedł sobie. Tam masz... Do, o, tu też to jest. Ale w ataku tego nie ma. Misiek. Dobra, idź walcz tam.
No dawaj, dawaj, dawaj. Szybko. dwadzieścia sekund odliczania oczywiście. Gdzie idziesz? A, jak jestem dalej, to nie mogę strzelać. Brak wroga w zasięgu. Czekaj, jak ktoś jest w krzakach. Śrubą. Zwycięstw. Dobra. Mamy zwycięstw. Jestem M V P czy coś takiego. Mamy niby Nitę i biorąc pod uwagę to, że mamy niby Nitę, to zagramy nią w kolejnym odcinku. No to elo.